No cześć, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj taka krótka historia o pyszałkowatości i o tym, jak kończy się nadmierna pewność w siebie. Jechałem sobie <clears throat> Jechałem sobie na łąki. Mam do spresowania siano. Fajnie, wczoraj skończyłem siano kiszonkę owijać w nocy, znaczy dzisiaj w nocy. Także presa elegancko, sto dwadzieścia bel siano kiszonki z koniczyny zrobiła. Super. Przyjadę, już sobie tam w głowie układam filmik. O dobrze, tam ostatnio o tej presie było, dużo mam takich prywatnych wiadomości. Nie, presa cacy, wszystko git, malina dobra, spoko, nie? Tam tłumaczę tam jak, jak zrobić, co zrobić i co tam, jakie przyczyny. No dobra, i sobie tak mam w głowie, układam sobie, o, przyjadę sobie, myk, myk, półtorej godzinki, spresuję, dam sześćdziesiąt siedemdziesiąt bel, będzie, mm, mm, pika fala. Nieważne. Eee, będzie git, nie? No i wiecie, jak to jest, jak człowiek sobie w głowie plany układa, kosmos słucha, nie? Mhm. <laughs> Jak to się mówi ładnie. Pycha kroczy przed upadkiem, tak. A więc jestem na łąkach z moją super presą i ciągnikiem półtorej godziny, tak jak sobie Piotruś wymarzył. <laughs> Ale Piotruś nie zrobił ani jednej belki. Natomiast trzeci raz już odpychał presę. Jest trochę uchytany, uziajany. I to w zasadzie taka prośba, głośno modlitwa. I my tam wszyscy u góry usłyszeli, dobra, załapałem, ja żyłem. Pokornie lekcję odebrałem. Mogę zacząć już presować normalnie, czy jeszcze pięć razy będę odpychał tą presę? No bo pogoda jest, no. <laughs> Masakra. Ledwo żyję po prostu. Się kurde, pot po dupie. O, jest dzisiaj trzydzieści stopni, naprawdę. Trze-, trze-, trzecia belka, trzecia belka wywalana. Ja, ja nie, nawet nie wiem, po prostu psia po pół, zapycha się, przestaje się kręcić. Nie, nie wiem, to wszystko na pewno jakaś pierdoła, rutyna, nie? Z pośpiechu taki człowiek pewny siebie, ura bura, wpadnę, porobię, pyk, myk, cyk, fik, zrobię filma i się pochwalę, jak to mi wszystko idzie, nie? No dzisiaj wyjątkowo nie idzie. <laughs> A coś czuję, że jeszcze tak ze dwa razy odepcham presę i chyba zgubię z pięć kilo. <laughs> Także tak, pozdrawiam wszystkich presujących i życzę spokojnej pracy ze swoim gratem kupą złomu. Już idę.